Na koniec dnia chciałbym Wam pokazać coś, co, na co czekaliśmy bardzo długo, a mianowicie spodnie Shima. Shima Gravel, ale przede, przy, przede wszystkim Shima Giro. E, tak wyglądają te spodnie. E, są to ala kowbojki w kolorze czarnym i te najczęściej nam się sprzedawały. Pasują i do chopperów, nakedów, sportowych motocykli. E, one kosztują pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. I jeszcze mam dla Was kolejną fajną wiadomość. Zobaczcie, dostaliśmy w paczce od Shimy taką ulotkę. Shima gwarancja sześć lat ochrona, czyli ochrona sześcioletnia, czyli przebili już, widzę, dobre sklepy motocyklowe. Tam mamy pięcioletnią gwarancję. W Shimie już jest sześcioletnia gwarancja. W skrócie, tutaj mamy, musimy się zarejestrować, sześć lat kropka shima kropka p l. Zakup musi być pewnie potwierdzony paragonem, no i sklep musi być autoryzowany, jeśli chodzi o markę Shimy, dlatego zapraszamy.